Witajcie serdecznie. Wiecie co, tak szczerze Wam powiem, że chyba właśnie dla takich miejsc postanowiłem utworzyć tą naszą grupę. W drodze do Żagania, Żar, Szprotawy zatrzymałem się w Broniszewie, gdzie znajduje się oto taka perełka. Oczywiście znowu znalazłem ją przez przypadek, szukając ciekawych, interesujących miejsc na Google Maps. Niespełna 400-osobowa wioska, o której pierwsza wzmianka jest około 1300 roku. Mieści w sobie naprawdę niesamowite atrakcje. Jednym z nich jest właśnie oglądany tutaj przez Was Bronowicki zamek. Początkowo był w rękach rycerskich, jako siedziba rycerska, następnie przebudowany w stylu renesansowym. No pięknie, w kształcie litery L. Później dopiero dobudowali właśnie tą wieżę i tutaj te mury czerwone, które macie możliwość oglądać. Chylił się troszkę ku upadkowi. Teraz znajduje się w rękach prywatnych. Miałem przyjemność telefonicznie porozmawiać z jego właścicielem w dniu wczorajszym. Niestety jest zamknięty dzisiaj, ale podziwiam jego działania. Na stronie internetowej można zobaczyć, że część komnat została już odrestaurowana. Troszkę on mi przypomina nasz zamek Joanitów ze Swobnicy, wiecie? Taki troszkę podobny. Ale on na szczęście ma troszkę więcej szczęścia, ponieważ ma tutaj tego właściciela, który no postanowił tchnąć w niego życie. Trwa to już kilka lat. I dobrze, że takie właśnie miejsca powoli gdzieś są mozolnie podnoszone z tych niebytów. W ogóle miejsce jest bardzo interesujące. Tutaj znajduje się zamkowy park, bo to wiadomo, że przy każdej rezydencji renesansowej nie obyłoby się bez takowego miejsca wypoczynku. Też tutaj jeszcze dużo pracy przed właścicielem.
Ale miejsce jest naprawdę urocze. Znowu ja tu chciałbym, żebyście jeszcze go zobaczyli właśnie z tej perspektywy, bardzo interesującej. No jest tu potencjał, naprawdę potencjał jest na fajny hotel, bądź no w ogóle obiekt do zwiedzania, bądź po prostu na prywatną rezydencję. Zapraszam w to miejsce, bo no po to jesteśmy tymi pasjonatami historii, żeby odkrywać właśnie takie miejsca jak te. W ogóle jeszcze Wam nadmienię, że zaraz opiszę Wam post o samej wsi, bo sama wieś sama w sobie jest nieprawdopodobna. Jest tutaj gro zabytków, kościół z 1600 roku, barokowy wiejski szpital, wieża drugiego kościoła, która tutaj też pozostała, budynek starej plebanii z 1600 roku, więc no 389 bodajże według Google Maps ludzi tutaj mieszka, a jest mnóstwo tych zabytków.